Takie różne i inne takie badziewka.
Ale jest dzień, dobra.
Pokażę wam, pokażę wam inne takie e, bazgrolaki.
Siema! Siema!
To mój kolega.
Siemso. Woo!
Już, bie, już biegniemy gdzie indziej. Patrzcie. Tutaj bez pytania zrobiliśmy sobie taką miksturkę lub...
No, no bo chcieliśmy zrobić slajma i nam nie wyszło.
No właśnie, fuj.
Patrzcie.
Taka miksturka, no strasznie taka dziwna.
No, za dużo wody, bo tu... Bo...
Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli z- dotknąć to coś.
Ja już dotknęłem, fuj. Można się lepić.
Chodźcie, zobaczymy kompostnik.
Tam będzie dużo os. I wiesz, korzeni,
I co z tego? Patrzcie, tutaj jakąś dziurkę tam wykopali.
żeby zasypać tamto. A tu jest kompostownik.
Patrzcie, a tu, tu jest kompostnik.
Kompostownik, nie kompost.
Właśnie, już wam pokazuję <clears throat> boisko.
Wojsko? Tak, bo mamy obok domu wojsko.
Tutaj jest taka drabinka, po której można wchodzić. I patrzcie, tam są piłkarze.
No.
Widzicie?
Tam Majtek.
I tam.
Dobra, idziemy już. Teraz pokażę najlepsze.
I tak wygląda całe boisko. Widzicie?
Kosia teraz.
To koniec naszego odcinka. Nara.
Nieprawda, bo